Dzień dobry w kolejnym dniu Vlogmasu. Dzisiaj się z Wami witam z nadbigosu. Tutaj praktycznie mam y, zrobioną kapustę kiszoną razem z kiełbaską. Cebulkę zeszkliłam, kiełbaskę oczywiście tam przyrumieniłam, y, przyprawiłam należycie. Za chwilkę tutaj wleci mięso i tutaj y, no już drugi raz będę gotowała, bo z pierwszej wody wylałam kapustę białą. My zawsze mieszamy te dwie kapusty, jeżeli chodzi o bigos. Tutaj przygotowane mięso, ostygnie mi to je skroję i wrzucę do bigosu i powiem Wam, że tak nam się chce tego bigosu, bo w zeszłym roku na święta go nie było i chyba w ogóle przez cały rok nie jedliśmy bigosu, nie gotowaliśmy, także bardzo nam się zachciało i stwierdziłam, o nie, bigos w tym roku musi być. Wybiła godzina coffee albo tea time, to zależy na co się ma ochotę, a więc wyciągam kawkę pierwsze i na dzisiaj przypada kawka belgijskie praliny, a herbata himalajska. Herbata Himalaja jest to herbatka z przypraw korzennych, imbir, koper włoski, cynamon, anyż, kolendra, olejek cynamonowy, olejek imbirowy, lukrecja. I powiem Wam, że ten kalendarz jest takim typowo kalendarzem z herbatami skomponowanymi na, na święta, czyli takie świąteczne typowo herbaty. I właśnie wczoraj nawet sobie pomyślałam, że muszę kupić jakieś pomarańcze i po prostu świetnie będzie smakowała razem z dodatkiem pomarańczy. Jeszcze bardzo istotną informację przeczytałam w połowie vlogmasa <laughs> na tym kalendarzu, że herbaty zawierają lukrecję, o czym oczywiście przekonaliśmy się wszyscy razem tutaj, dlatego że dziewięćdziesiąt procent herbat tą lukrecję zawiera i chorzy na nadciśnienie powinni unikać nadmiernego spożycia, a więc ten kalendarz na pewno nie jest kalendarzem dla wysokociśnieniowców.
I już tak na spokojnie łączę się z Wami od drugiej strony kamery, a więc pierwszą potrawę świąteczną mamy już gotową. E, także bigos na pewno będzie w pierwszy albo w drugi dzień świąt, albo i w pierwszym, i w drugim dniu, nieważne. Troszeczkę popróbowałam takiego świeżego. I jak nigdy taki świeży bigos zaraz po ugotowaniu mi nie smakuje.
To ten mi bardzo posmakował. Za, zawsze lubię ten bigos na drugi dzień, na trzeci dzień. Wtedy bigos nabiera tych takich fajnych smaków, e, fajnie się przegryza, nabiera na mocy, że tak powiem. A, ale tym razem smakował mi już taki na <laughs> świeżo. Faktycznie chyba bardzo dawno tego bigosu nie jadłam, że aż mi posmakował na świeżo. E, kolejna rzecz, którą będziemy robić, to krokiety i zapewne ten weekend e, najbliższy e, będzie pod akcją krokiety, jak co roku zresztą. <laughs> Także y, zobaczymy, czy w sobotę, czy w niedzielę. Jeszcze dokładnie nie wiemy, którego dnia. A pierogi zamówiłam. E, takie domowe pierogi. E, dziewczyna zawsze robi na święta, co roku na święta właśnie i robi ciasta, pierogi, uszka i tak dalej, i tak dalej. Także zamówiłam sobie u niej pierogi z kapustą z grzybami, pierogi z mięsem. Już trochę, wiecie, tej roboty na święta będzie mniej, a kosztowałam od niej pierogi i naprawdę przepyszne robi. Także taki mamy plan na najbliższe gotowanie na święta. Wiadomo, to co się da zrobić wcześniej i zamrozić, to robimy, a resztę, wiadomo, największe gotowanie będzie piątek, sobota, a więc wtedy dopiero będzie szał ciał, jak ja to nazywam, ale tutaj u nas zawsze jest praca grupowa, każdy jest za coś odpowiedzialny, także nie ma czegoś takiego, że ktoś pada po prostu z sił z tego świątecznego gotowania. Dajcie mi znać, e, czy wy już żeście coś robili na święta, e, czy macie coś przygotowane lub co będziecie w najbliższych dniach właśnie e, przyrządzać.
Herbata Himalaja wypita, ale jeżeli ktoś nie lubi takiej dużej wyrazistości imbiru, to powiem Wam, że może nie zasmakować, dlatego że tutaj jest taki dość solidnie wyczuwalny ten imbir, ale też są inne składniki fajnie wyczuwalne. Tyle, że ten imbir po prostu, no, taki jest najbardziej wyrazisty z tych wszystkich innych składników. I jeszcze sobie przypomniałam, że nie wszystkie dekoracje wyłożyłam. Wycieraczka yy, z motywem czerwonego samochodu, choinką. No pięknie ona się prezentuje. Zaraz yy, właśnie ją położę na przedpokoju. Stwierdziłam, że na zewnątrz nie ma co jej dawać, dlatego że wiatr ją wywieje, a jest naprawdę ona jest taka leciutka, bardziej taka domowa niż na zewnątrz. Jeszcze mam obrazeczki, ale tym się zajmę jutro. Właśnie pomyślałam sobie, bo popatrzyłam, że przecież kupiłam te łańcuchy i fajnie by było balustradę y, przepleść tymi łańcuchami. Też myślałam sobie, czy aby do kokardy nie dołożyć, ale nie, po prostu przeplotę łańcuchami, dołożę kokardki, też się będzie super prezentowało. Laski jeszcze we workach, <laughs> naklejki też. Te pięknie się prezentują. I tak jak widzieliście tą pierwszą naklejkę, która była na drzwiach wejściowych i totalnie tam nie pasowała, to przełożyłam tą naklejkę na białe drzwi i na białych naprawdę pięknie wygląda i zaraz Wam właśnie pokażę, jak się na białych drzwiach prezentują. I jeszcze do powieszenia został mi mały baner, ale on sobie pójdzie na któreś z drzwi. Przypuszczam, że w kuchni go wywieszę, tak jak kiedyś miałam ten baner na przedpokoju, który teraz wisi, kiedyś był w kuchni, to w to miejsce właśnie ten mniejszy baner Powieszę, już nie będę nic dawała na zewnątrz, ale też tym się zajmę jutro, bo nie ukrywam, z tym bigosem mi trochę dzisiaj zeszło, a jeszcze trzeba, wiecie, pościągać pliki, zmontować vlogmasa na jutro, także, także wszystkiego dzisiaj nie zdążę zrobić. No i lampki moje, patrzcie, lampki w pudełku, jak to lampki jeszcze nie świecą u mnie tutaj w studiu, to ja nie wiem.
Znowu idą święta,
Ten radosny czas.
magiczny czas. Pokój, dom, kolenda i miłość pośród nas. Bombki na choince.
Wycieraczkę już na miejscu, jeszcze muszę trochę ją wyprostować, bo ona długo była zgięta, więc jest taki niewielki odgniat, ale uleży się, to będzie dobrze wyglądała. Naklejka tak się prezentuje na białych drzwiach i przyznajcie, że po prostu o niebo lepiej te naklejki trzy D prezentują się na takich białych, aniżeli właśnie na takich ciemnych. W ogóle na tych ciemnych to żadnego uroku praktycznie nie było. I e, akcenty zieleni tutaj dodałam. <laughs> Zrobiłam takie wejście, po prostu taką bramę, można tak nazwać, z łańcucha. Chciałam właśnie nawiązać jeszcze, wiecie, do tej jemioły, żeby były troszeczkę więcej akcentów zielonych, ale żeby też wszystko do całości pasowało, więc te kokardki również poszły na łańcuchy. Także są akcenty zieleni i do tej akurat dekoracji z jemiołą bardzo to pasuje. Na początku myślałam, że ja przez poręcze tutaj na samym dole przeplotę, ale nie za fajnie to wyglądało. Zresztą nie była tak ta dekoracja widoczna, a tutaj jednak na tych drzwiach no fajnie się prezentuje. Powiem Wam, że szkoda, że te, te łańcuchy nie są grubsze, bo jeszcze lepiej by to wyglądało, ale starczy. Też subtelnie, ale urokliwie się to wszystko prezentuje. I co najważniejsze, świątecznie. Aktualizacja zapachu z dyfuzora Pumpkin Spice Latte. To było okienko wczorajsze, trzynaste. Ja sobie tutaj zaraz po otwarciu właśnie kalendarza otworzyłam te patyczki, włożyłam i dopiero, no można powiedzieć, że po dwudziestu czterech godzinach tutaj weszłam kolejny raz po to, żeby ten kalendarz dzisiaj otworzyć i okienko numer czternaście. I bardzo ładnie mi tutaj pachnie. To nie jest jakiś zbyt mocny i intensywny zapach, ale wyczuwalny jak najbardziej i ładnie się tutaj w tym studiu rozprzestrzenił. Otwieranie czternastego okienka z kalendarza Twinkle i tutaj nie będzie żadnego zaskoczenia, bo już chyba wszyscy razem domyślamy się, że będzie to wosk, pierniczek, ciasteczek, tylko to jest kwestia, jaki kolor. O wow, czarny? No czarny.
Czarny ciasteczek z kalendarza pachnie mi przynajmniej w tej folii, bo nie wiem, jak będzie po rozpaleniu go w kominku. Tak bardzo cukierkowo, landrynkowo, ale jest tutaj takie delikatne przełamanie taką, ja to nazywam bawełnianą świeżością, czyli to jest taka świeżość, która pochodzi Z którą się kojarzą zapachy właśnie po praniu, czyli taka świeżość płynów do płukania. Bardzo przyjemny zapach, słodki, ale też również taki delikatnie świeży, czysto świeży. O, bardzo fajny zapach, ale ja nie wiem, czy to jest zimowy zapach. Mnie to się bardziej kojarzy właśnie z wiosennym zapachem. Ale może po odpaleniu, wiecie, ta woń będzie całkowicie inna. Na zakończenie czternastego vlogmasa jeszcze kilka dosłownie słów o zapachu, który towarzyszył mi w dniu dzisiejszym. I już Wam zdradzę, że będzie to jeden z ulubieńców roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a więc coś więcej, o wiele więcej o nim usłyszycie właśnie w odcinku, kiedy będę go prezentowała jako ulubieńca na podium. Yy, Nomade, kompozycja, która pochodzi od marki Chloe. Mam, w, mam ją w edycji wody perfumowanej. Już mi się język plącze. <laughs> Już jest późno w ogóle. Także ten zapach towarzyszył mi przez cały dzisiejszy dzień. Dodam tylko, że jest to przepięknie, elegancko drzewna kompozycja, która się otwiera pięknymi cytrusami. To wszystko będzie w dzisiejszym odcinku. Ja idę za chwilkę do kuchni, dlatego że bigos na pewno już mi porządnie ostygł, także popakuję w woreczki i do zamrażalnika. Dziękuję Wam wszystkim pięknie za obecność. Życzę Wam przyjemnego dnia lub wieczorku i do zobaczenia w kolejnym piętnastym już vlogmasie. Buziaczki, na razie, pa pa!